Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Moi drodzy, pogadaliśmy sobie troszeczkę akurat z naszą ptaszyną i cóż, wracamy do obozu, zanim gdzieś nas zaczną szukać, tak?
Wracajmy. Ale czy ty
A, prawda. Nie mogę tak wrócić. Wybacz na moment.
No okej, no weszła do wody, to co to? No co? Nie rozumiem teraz, co ona miała? To jezioro to jest całe po prostu wyłożone tą maścią? Czy o co chodzi? Bo ona powiedziała, że musi używać maści do iluzji, aby...
możesz kontrolować swoją postać?
Nie. Ale odkryłam, że woda z tej sadzawki pomaga. Na krótko, ale zawsze.
Wolałbym, żeby ona wróciła jako ptak, bo teraz jak ona wróci nago, a ja będę szedł zaraz obok niej, to będzie problem.
Ciekawe.
Naprawdę. O, dobra, ma sukienkę, okej, nieważne.
Chodźmy.
Okej, nie wiedziałem, że wzięła se ciuchy na zmianę, no. Chociaż i tak pewnie będzie gadanie w wiosce, że Geralt wrócił z jakąś laską z lasu, nie? Prosta sprawa.
Dowiedziałeś się czegoś?
Tak.
No to mów, człowieku.
Twoja kobieta ma potężny problem z ptakiem.
Przecież ja oszaleję z niepokoju. Co jej jest?
Prosiła mnie o dyskrecję.
Ale ja przecież chcę dla niej jak najlepiej.
Bo to prawda.
Może będę mógł jakoś pomóc albo, nie wiem, chociaż ją pocieszyć.
Możesz jej karmy przynieść. <laughs> Haha! Kurde, nieważne.
Vivienne wyjawiła mi szczegóły swojej sytuacji w zaufaniu. Zobowiązałem się, że nic nikomu nie powtórzę.
Ale ja nie jestem byle kim. Przecież ja robię to wszystko dla niej. To ja cię poprosiłem, żebyś się nią zajął. Nie możesz mnie teraz wykluczyć.
Przykro mi. Myślę, że z czasem Vivienne pojmie, co ci zawdzięcza. Ale póki co to ty musisz zrozumieć, że nie wszystko kręci się wokół ciebie.
Nie pouczaj mnie. Nie takiej pomocy od ciebie oczekiwałem. W dodatku oddałem ci moje miejsce w turnieju. A teraz żałuję. Dokończysz go w ogóle?
Koleś, idź uczyć się sikać na stojąco, dobra?
Czy może teraz, skoro dogadałeś się z Vivienne za moimi plecami, nie widzisz już takiej potrzeby?
Co za blondas? Masakra!
Chcę dokończyć turniej? Chcę dokończyć turniej, tak.
Nie cofam raz podjętej decyzji. Wezmę udział w ostatniej potyczce. Zresztą Vivien i tak nie będzie miała czasu przed końcem turnieju.
Słusznie. W takim razie idź się spotkać z pozostałymi rycerzami ze swojej drużyny. Czekają przy wejściu na arenę, niedaleko pola ćwiczebnego.
Rozumiem. Dzięki.
Żeby ten czasem nie poszedł do Vivien i jej nie napastował. Bo to tak też może akurat być, bo coś czuję, że ten blondas jest dość mocno narwanym kolesiem. Ale mam przynajmniej nadzieję, że będzie miał na tyle oleju w głowie, że da sobie spokój.
Znamy już składy naszych drużyn. Ja jestem kapitanem twojej.
Okej, czy to jest ten, któremu skopaliśmy?
To znaczy, że na czas tej walki masz się mnie słuchać. Jasne?
Czy nie skopałem mu tyłka czasem?
Przeciwną drużynę poprowadzi Palmerin de Launfal. Tą potyczką mamy upamiętnić bitwę pod Lisimi Dołami z 1218 roku, kiedy zbójecka Hanza Południowców pod wodzą Halara Brunatnego napadła na Toussaint, a dzielni rycerze odparli atak, tworząc precedens. Od tamtej pory aż do dziś błędni rycerze strzegą granic księstwa. Palmerin wyciągnął krótszą słomkę, więc jego drużyna wcieli się w ludzi barbarzyńcy Halara. Jakieś pytania?
Żadnych.
Nie sądzę, żebyś nam się na coś przydał. Jako wiedźmin nie masz pojęcia o rycerskiej walce, ale przynajmniej postaraj się nie przeszkadzać.
Już czas, panowie.
Nie mam siły do tego gościa.
Bierzemy broń i ruszamy do boju.
Przynajmniej wiem, że nie będę go ratował, nie? Chociaż może zrobię wyjątek. I pokażę mu, że jednak umiem władać mieczem.
Witajcie, cni rycerze i panie, i panowie. Przed nami widowisko. To walki drużynowe. Dwa butne są zastępy, pokoju nie ma między nimi. Bić będą się tak długo, aż jedni zlegną wprost na ziemi. Kto cnót nie uszanuje, kto cios zada nieczysty, ten hańbą się okryje, a wstyd będzie wieczysty. Rycerze się szykują, a mnie niech wolno będzie pozdrowić zwłaszcza panie, co siedzą jak na grzędzie. Ta walka zdecyduje, kto stanie do finału, a komu jeno smutek przypadnie do udziału.
Okej. Czyli co?
Rozpoczynamy! Już dłużej nie czekamy!
Pokonaj przeciwną drużynę. Tak po prostu.
Skończ!
No dobra.
Ty i ja!
O, nie mogę używać znaków.
Szybciej!
Dobra, to i tak nie jest problem.
Dwóch przeciwników jest na mnie. Dlaczego? Trzech? Nie, ten jest z naszej drużyny. Wynik mojej drużyny 4? No nie mówcie, że oni wszyscy ich pobiją. Może być tak, że ja zostanę sam i będę po prostu walczył z tymi gościami tutaj. Bo tak będzie! Naprawdę. Dobra, okej, ten padł. Ilu nas zostało?
I jeszcze tylko Geralt.
O, tylko ja!
Z nim nie ma co zadzierać.
O!
Czy będzie stał na polu, gdy innych będą zbierać?
Pewnie, że tak. Tylko poczekajcie, bo muszę sobie akurat tak pohasać tutaj troszeczkę. Aha, co ty tak, koleś tutaj w ogóle, halo. Co ty w ogóle, co to? A tu jest ten parmezan tutaj jest. Parmezan. A, no, a ty, nie ma, halo. O, jak ładnie to zrobili, pięknie, ale moje uniki to po prostu... Panowie, panowie, o, dobra, okej, za dużo. Teraz plecy, tak jest, dobra, okej. Ojejku, jak oni dostali w ogóle wszyscy. Tym takim atakiem, o, u, aha, a, i w ogóle wszystkie inne jeszcze samogłoski. <laughs> A kurde, co za walka. <laughs> Ojejku, dobra, okej. Mamy go, mamy go, hops. Teraz ten, dobra. Aż... W ogóle... Ciekawe, czy jakbym miał tą puchę założoną, to czy też dałbym radę akurat robić takie wywody tutaj, że tutaj jakieś takie turlando i tak dalej, i tak dalej. Kto wie? No, Palmerin. To co? No wystarczy już, nie? Tego się pania. Ono tutaj. Dawaj. O kurde, nie dałem rady tego zablokować, naprawdę? Okej, no to w ten sposób podziałamy. Dobra. Dwóch rycerzy.
Starczy tego dobrego.
Dawaj. Okej, mam cię. <laughs> Jaka szermierka. Dawaj, dawaj, dawaj. Hops. O kurde, ale mi Jak mi przyłożył. Dawaj, jeszcze raz. Mam nadzieję, że go nie zabiłem.
Tak przepięknego boju od lat nie widział świat.
Taką mam nadzieję.
Rycerze na arenie ścierali się aż strach. Zwycięzca, jak to w życiu, jest jeden spośród dwóch. Dziś wygrał ten najlepszy. Pochwalmy go, co tchu!
Oczywiście pojedynek był totalnie nie fair, bo to jest mutant, tak?
To Wiedźmin Geralt z Rivii. On siłą równy lwu. Przez wszystkie konkurencje on przeszedł po mistrzowsku. Jedyne co zostaje, a nie jest to błahostką, to spotkać się z czempionem, Greguarem spod Gorgony.
Ten duży gość!
Tu, na ubitej ziemi, gdzie mit został zrodzony. Na resztę zaś rycerzy, strudzonych długim bojem, czekają ich namioty i boskie napoje.
Tylko napoje? Naprawdę? I co, taki pusty namiot dostaną? Tyle? Nic więcej? Nikogo tam nie będzie? Żadnej damy serca? Albo innego narządu? <laughs> No cóż, może rycerzowi nie przystoi. A może się dobrze kryją.
Już czas. Wyjdźcie na arenę. Czy macie jakieś życzenia lub wiadomości do przekazania najbliższym na wypadek znaczącego uszczerbku w walce?
Chciałbym wybrać coś głupiego, żeby tutaj było.
Dziękuję.
Aj, nie da się.
Obejdzie się.
Szkoda.
To Wiedźmin Geralt z Rivii! I niechaj was nie zwiedzie włos jego srebrzysty. To chwat jest wprawny w boju, fachowiec pełnokrwisty. Już na ubitą ziemię wychodzi mocarz sławny.
Ciekawe, czy będę mógł używać znaków, bo tutaj mi wyłączyli w poprzednim tym.
To Gregoire z Gorgony, laureat z roków dawnych.
Życzę szczęścia obu zawodnikom.
Kim jest ten gość? Okej, on ma napis na czerwono.
Od łbów dwaj mocarze jak wilcy spozierają. Kto wytrwa to napięcie? To stchórzy niby zając. Panie i panowie, nasz mistrz i czempion, nie mający sobie równych, niemy bohater, Gregoire z Gorgony!
Okej. Nie powinno to być trudne. Aha, jego się nie da zatrzymać, jeżeli ja go biję, to nie da się go zatrzymać, tak?
Wiwat!
A czy ja mogę na przykład... O, nie mogę sparować jego ciosu.
A teraz kilka słów od sponsorów
A, widzicie.
Ale jesteś paskudny.
winnicy Tufo.
Naprawdę koleś teraz sponsorów wymienia?
Pij Tufo, wie. Wina stołowe, smaczne i zdrowe.
Ej, gość jest po prostu jakąś taką puszką strasznie. O, jak mi przytrąbił! O, przecież jakbym dostał czymś takim, to by mnie koleś po prostu przeciął na pół. Takim uderzeniem.
Geralt z Rivii, zwycięzca tegorocznego turnieju, pokonał Gregoire'a z Gorgony. To niebywałe! Wiwat Geralt!
Powiem wam szczerze, że teraz mogłem jednak mieć tą zbroję ze wszystkimi moimi insygniami.
Jako patronka turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę.
Geralt, co ty masz na bani? Halo?
Nie złożył żadnej przysięgi, a mimo to dochował rycerskich ideałów. I dzięki nim udało mu się odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką odwagą, siłą i spokojem. Walczył po rycersku i honorowo. Dlatego należy mu się zaszczytny tytuł tegorocznego czempiona areny.
Muszę z tobą porozmawiać.
Nie teraz. Spotkamy się później w moim namiocie. Na razie mam tu obowiązki.
Co, on znalazł coś po drodze?
I ty też.
Nie, nie. Miecz Geralta z Rivii.
Ludzie na ciebie patrzą.
O!
Chociaż im pomachaj.
12 punktów doświadczenia. Kurde, szał. 200 koron. Chyba sobie jaja robią teraz, że 200 koron tylko dostałem. 200 koron? Naprawdę? Za cały turniej, za wygranie wszystkich potyczek, jakie były, plus jeszcze pokonanie czempiona, dostałem 200 koron. To za zabicie potwora dostaję 200 koron.
Witaj, pani. Zdecydowałaś się na którąś metodę?
Tak. Podtrzymuję wszystko, co wcześniej powiedziałam. Nie chcę nikogo narażać. Wybieram metodę z jajkiem.
Co ten chłopak tam z tyłu robi?
Jeśli to ma być jajo wilgi, to wiem, gdzie go szukać.
Czy on łapie ryby?
Na mojej polanie jest jedno gniazdo. Możesz mi wytłumaczyć, na czym dokładnie będzie polegał rytuał?
Pewnie, ale coś mi się wydaje, że twojemu namiotowi wyrosły uszy.
Wiem. Właśnie.
Pokaż się, Guillaume. Słyszę, jak oddychasz. Wiem, że to ty.
Co ty tutaj robisz, rycerzu? To prywatna rozmowa. Geralt, co to ma znaczyć? Czy ty coś z nim knujesz za moimi plecami?
Nie nazwałbym tego knuciem. Dostałem od niego zlecenie, ale meritum sprawy dotyczy ciebie, nie jego. Nie zapraszałem go tutaj. Właściwie to sam się dziwię, czemu tu przyszedł.
Jestem tutaj, by ci służyć, pani. Oddaję się do twojej dyspozycji. Zrobię, czego tylko zapragniesz.
Naprawdę? To wszystko, co masz do powiedzenia?
Właściwie to tak.
To słabo trochę, gościu.
Czyli zrobisz, czego zapragnę, rycerzu. Dobrze więc. Słuchaj uważnie. Wyjdziesz teraz z tego namiotu. Skierujesz się w stronę północnej rubieży księstwa i będziesz biegł tak długo, aż pola turniejowe znikną ci z oczu.
Wrócisz dopiero, kiedy ochłoniesz. I raz na zawsze dasz mi spokój.
Jestem przekonany, że jakbym powiedział jemu o tej klątwie, to on by się zgodził na to, żeby
Zrozumiałeś?
Pani, ale twój problem, ja chciałem...
zostać tym ptakiem.
Bo Wiedźmin...
Wyjdź! Ale już.
Mhm. Tak właśnie.
Zapewniałeś, że mogę ci zaufać.
Dochowałem tajemnicy. Nie powiedziałem mu nic ponad to, co i tak już wiedział.
Rozumiem, że to on cię wynajął i musiałeś mu złożyć raport. Ale tutaj nie chodzi o niego. To moje życie, Geralt.
Mocno się poknociła ta cała sytuacja, powiem wam szczerze.
Jesteś zupełnie pewna, że zrobiłaś dobrze? Nie za prędko odrzuciłaś jego pomoc? Bez niego nie przeprowadzimy rytuału z odbiciem w wodzie. Potrzeba do tego osoby, która z własnej woli przyjmie na siebie twoją klątwę.
I ty sądziłeś, że ja się zgodzę na coś takiego? Nie, Geralt. Kiedy rozmawialiśmy na łące, powiedziałeś o rytuale, który nie wymaga udziału napalonych rycerzy. I to z niego chciałabym skorzystać.
Musimy poszukać ptasiego jaja.
Tak też właśnie.
Najlepiej, żeby to było jajo wilgi. Rytuał sam w sobie nie jest skomplikowany, ale mówiłem ci, jakie będzie miał skutki. Nadal jesteś zdecydowana?
Tak. Widziałam gniazdo na łące, na której rozmawialiśmy. Ale zanim pójdziemy, powiedz, co stanie się z pisklęciem?
Będziemy musieli rozbić jajko. Nie każdego czeka szczęśliwe zakończenie. Sama to mówiłaś.
A spełnianie marzeń wymaga ofiar. Wiem. Dobrze. Chodźmy.
Czyli tak jak przewidywałem, gdybym poprowadził rozmowę z Gilliamem wcześniej w inny sposób, no to wtedy on pewnie byłby osobą, na którą przeskoczyłaby klątwa i byłby użyty właśnie do tego odbicia w lustrze wody, czy w tafli wody, nie pamiętam dokładnie, jak to Geralt ujął, ale pewnie tak by to wszystko akurat się zakończyło. Ona strasznie szybko w ogóle jakby odrzuciła chęć pomocy od tego rycerza.
Trochę to było dziwne, powiem wam szczerze, no ale dobra, no okej, no faktycznie nie powiązałem jakoś faktów i
To tutaj.
może faktycznie dlatego. Chociaż też nie było możliwości jakoś...
O nie! Pantera dobrała się do gniazda!
Odsuń się. Ja się tym zajmę.
Oho! No to pewnie zaraz tutaj ten Gilliam się pojawi i on przejmie tą klątwę na siebie. Czyli kto wie?
Jaja spadły na mech. Są nienaruszone. Oprócz jednego. To jest pęknięte.
O, już się zamieniła.
Nada się?
Tak, myślę, że tak.
Kurczę, miałem nadzieję jeszcze. Ten ptak cały czas tutaj... Aha, bo to jest ta wilga, tak? Która tutaj...
Co mam robić?
Dla porządku zapytam jeszcze raz. Na pewno chcesz to zrobić? Jeśli się powiedzie, zmiany będą nieodwracalne i prawdopodobnie zostanie ci najwyżej 7 lat życia.
Chyba że umrze całkowicie od razu na miejscu, tak. I koniec.
7 lat bez lęku, że ktoś mnie zobaczy w niewłaściwym momencie. Bez piętna odmieńca i potworzycy. 7 lat prawdziwego życia. Tak, Geralt. Na pewno chcę to zrobić.
No, też pewnie byłbym przekonany.
Dobra. Musisz się skoncentrować. Powtarzaj za mną. Munna gan dehrau, munna finerat.
Munna gande hrau, munna finerat. Munna gande hrau, munna finerat. Munna gande hrau, munna finerat.
Chyba zadziałało, z tego co widzę. Aczkolwiek zauważyliście, że większość czarów w różnych bajkach, grach i filmach powtarzają 3 razy, jeżeli jest to jakieś silne zaklęcie? Czemu akurat 3 razy?
Zaraza.
No.
Geralt! Patrz! Patrz!
Zaraz mi to wyskoczy i będzie świecić cyckami?
Bogowie!
Nie, przynajmniej tyle.
Będę mogła chodzić na bale. Będę mogła wyjechać do Oxenfurtu albo nawet do samego Novigradu. Dzięki, Wiedźminie.
Powinnaś podziękować Guillaume'owi. To on mnie wynajął, żebym ci pomógł.
Tak. Jemu też jestem wdzięczna.
Sama mu to powiedz.
Powiesz mu to ode mnie?
A nie uważasz, że powinnaś sama mu powiedzieć?
Może i powinnam, ale wolałabym nie. Proszę, przekaż mu to w moim imieniu.
Kobiety.
Dobrze, powiem mu. Bywaj, Vivien.
A jajko gdzie jest? Bo nie widziałem, żeby była akurat scenka z rozbiciem tego jajka. Chyba nic tutaj takiego akurat nie będzie. Okej, no to co? Wracamy do Gilliama, ale wiecie co, ja sobie jeszcze zobaczę, czy ja mam tą tarczę przy sobie tutaj. Siodło rycerza Geralta z Rivii. 75, dobra, okej, no to jest lepsze zdecydowanie. Ja bym bardzo chciał jeszcze zobaczyć, czy będzie tutaj ta opcja... O, właśnie to. Mogę coś z tym zrobić? Nie, nie mogę. To jest element dekoracyjny. Szkoda, że nie zrobili tego w ten sposób, że byłaby to taka opcja przypięcia i możliwość przypięcia po prostu tego do siodła. Mam wrażenie, że to byłoby dość ciekawe, jako trofeum, o właśnie. No ale nie ma takiej możliwości. Trochę szkoda. Okay, mam jakieś takie metalowe bardzo jest to. Ale klimatyczne. Takie rycerskie. Może nie za dużo Geralt ma wspólnego z rycerstwem, ale przynajmniej płotka ładnie wygląda, tak? Tylko taki trochę... Ten ogon ma jakiś taki wygolony.
Zwolnij, płotko.
Ej, czekajcie chwilę, ja muszę sobie... Nie wygolony, tylko jest warkocz tam zrobiony. Czekajcie chwilę, ja sobie muszę ściągnąć to siodło. Bo teraz ma normalny. Ej, wiecie co? Nie podoba mi się to siodło, przez to, że ona ma taki ten... Gdzie jest to siodło? To jest 55, to jest 75. Kurczę, no tutaj jest aż 90 wytrzymałości, ale no popatrzcie. No tu wygląda normalnie, nie? Jest siodło założone, a tam nie podoba mi się tamto siodło. Nie noszę go, w nosie mam. Będzie płotka miała tyłek na wierzchu i koniec, i po sprawie. Trudno, najwyżej ją zawieje. <laughs> Tam to siodło mi się strasznie nie podoba, nie będę go nosił, bo to w ogóle nie przystoi. Opsa. Dobra, okej, nieważne, nie skoczyła, nie przeskoczyła płotka. Ale wracamy szybko, co tam jedzie? To dzik jakiś jest, jakiś dzikor tam, kurczę, hasa sobie. Pola turniejowe, zaraz tutaj do tego Gilliama doskoczymy. Chyba że koleś już jest dawno za polami treningowymi i teraz akurat trzeba go gdzieś... Dobra.
A mądrość została odarta ze szlachetności.
Ona stoi w beczce? Nie rozumiem, o co chodzi. Ale pytać nie będę, bo tak naprawdę to mnie w ogóle to nie obchodzi, nawet bym powiedział.
Przysięgam, luba, że turniej wygram. Twoim imieniem na ustach.
A co jeśli kto inny triumf odniesie? Wielu śmiałków zjechało w tym roku na ubite pole.
To ślubuję milczeć i hełmu nie zdejmować, aż w przyszłym roku obietnicę swą spełnię.
Na problemy?
Cnotliwe to i godne, Wiedźminie, żeś
Wiedźmin. Dobrze, że
Nie
na wezwanie
przyjechałeś.
rozumiem tych obietnic takich.
księżnej.
To po prostu trzeba mieć naprawdę nierówno pod hełmem, żeby tak ogarniać.
Geralt, co z Vivien?
Udało mi się zdjąć klątwę.
Naprawdę? Wszystko już będzie dobrze?
Prosiła, żeby ci przekazać wiadomość. Jest ci wdzięczna, bo dzięki tobie może teraz normalnie żyć.
No dobrze, ale co z nią?
Vivien wybrała sobie metodę, która jej bardziej odpowiadała. Jest całkowicie wolna i myślę, że czuje się szczęśliwa.
Beze mnie?
Pomogłeś jej, ale to nie znaczy, że musiała cię pokochać. Jak mawia mój znajomy poeta, jeśli naprawdę kogoś kochasz, to pozwól mu odlecieć.
Tylko że on tam jakieś śluby składał czy coś.
Wiesz co, Geralt? Proszę, to twoja zapłata. W końcu zasłużyłeś na nią. Ale daruj sobie dobre rady. Bywaj.
O, za turniej 200 dostałem, a za to zadanie 500 koron. Powiem wam szczerze, że naprawdę nie rozumiem, o co chodzi i czemu akurat to jest jakoś tak dziwnie porobione, no ale dobra.
Cnotliwe to i godne, Wiedźminie, żeś na wezwanie księżnej pani przy.
Zadanie było dość długie, zajęło mniej więcej 3 odcinki, ale było satysfakcjonujące, powiem wam szczerze. Troszeczkę żałuję niektórych rzeczy, które akurat podjąłem. Mogłem akurat wybrać inne decyzje podjąć, ale zakończyło się tak, a nie inaczej. Być może u kogoś innego będziecie mogli zobaczyć inną wersję, a być może akurat któregoś dnia na streamie jeszcze raz będzie Wiesław ogrywany, więc kto wie, kto wie, może akurat wtedy podejmiemy inną decyzję. Moi drodzy, na ten moment wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez ten moment nagrywania. Trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. I w następnym odcinku już sobie popłyniemy troszeczkę z fabułą do przodu. Także do zobaczenia. Na razie. Hej, hej.